Moi kochani, dziś biorę na tapet najpotężniejszy system zniewolenia ludzkości, jaki istnieje. Potężne oprogramowanie blokujące nasz rozwój i samostanowienie, które czyni z nas niewolników. Dziś zajmę się systemem zwanym ego. To jest niewolnicze uwikłanie, uwięzienie wolnego ducha, oprogramowanie, którego celem jest kontrolowanie samej ludzkości, jak również jej rozwoju i procesu podnoszenia zbiorowej świadomości. Ego to wielkie zło, które ty fałszywie uważasz za własną osobowość, za najgłębszą prawdę o samym sobie. To także wielka iluzja, bo ego to nie ty. A jeśli ktokolwiek próbuje cię przekonać, że dzięki ego żyjesz i jesteś bezpieczny, to go szybko przegoń i nie wpuszczaj już nigdy więcej do twojego domu. Dziś powiem o ego kilka, myślę, bardzo dobrych słów. Chciałabym przekonać cię do odpięcia tego zwodniczego oprogramowania. Chciałabym cię namówić, żebyś uwolnił własny potencjał i opowiedzieć ci, jak to zrobić. Dzięki temu wszystkiemu będziesz mógł doświadczyć świadomego, wolnego życia i uwolnić wszystkie swoje charyzmaty i całą ścieżkę przeznaczenia, które sam sobie wybrałeś. Chodź na styl życia. Tam przeprowadzę cały wywód i pomogę ci poradzić sobie z tym wszystkim, co ogranicza ciebie w twoim wzroście. Chodźcie na styl życia. Link w przypiętym komentarzu.